To historyczny dzień dla rozrastającej się dynamicznie jednej z południowych dzielnic Warszawy. Jeszcze przed świtem we wtorek dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pierwszy tramwaj linii szesnaście dotarł do miasteczka Wilanów. I tak właśnie historia zatoczyła koło. Minęło bowiem ponad pięćdziesiąt lat od ostatnich kursów tramwajowych, choć zdecydowanie inną trasą, po wilanowskich ulicach. We wtorkowy poranek, przed godziną ósmą rano, miała miejsce oficjalna inauguracja nowej trasy tramwajowej z udziałem prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego oraz licznych gości, w tym przedstawicieli władz państwowych i samorządowych. Włodarz stolicy podczas spotkania z dziennikarzami, które miało miejsce na przystanku Miasteczko Wilanów, podkreślił wagę tego historycznego momentu.
Rozpoczynamy wreszcie kursowanie tramwaju z Wilanowa do centrum Warszawy. Czekaliśmy na to wiele, wiele lat, dlatego że od siedemdziesięciu lat nie było pełnej nowej linii tramwajowej w Warszawie. Bardzo się z tego cieszę. Od pięćdziesięciu lat nie kursował tramwaj do Wilanowa. To największa tego typu inwestycja od dziesięcioleci.
Prezydent Trzaskowski zapewnił mieszkańców Wilanowa, że warto przesiąść się z aut do tramwajów.
Dwie linie będą obsługiwały tę trasę, czternastka na Ochotę i osiemnastka przez centrum dalej do pętli na Piaskach. W godzinie szczytu dwadzieścia dwa czy nawet dwadzieścia trzy odjazdy na godzinę, co pokazuje, że te tramwaje będą kursować dosłownie co dwie czy trzy minuty. To niesłychanie istotne, dlatego że to naprawdę zmieni rzeczywistość tutaj na Wilanowie. I tak jak już Państwu mówiłem, trzykrotnie więcej tramwaje będą mogły przewieźć osób niż autobusy na tej trasie. Oczywiście wszystkich zachęcamy, żeby się przesiadać do tramwaju i w ten sposób doprowadzić również do zmniejszenia korków na okolicznych ulicach.
Przewodnicząca Rady Warszawy Ewa Malinowska-Grupińska podkreśliła, że stołeczni samorządowcy kładą duży nacisk na rozwój miejskiej komunikacji.
Mamy efekt. Transport publiczny jest dla nas bardzo ważny, ale też myślę, że jest jakąś wizytówką Warszawy. Ja dużo jeżdżę po Polsce i wszędzie słyszę, że tak jak się jeździ w Warszawie, to nie jeździ się w żadnym innym polskim mieście, przepraszam, te inne miasta, ale bierzcie przykład. I to jest dla nas dlatego też wielki dzień, ale też zobowiązanie, żeby nie przestawać. W projekcie jest tramwaj na Zieloną Białołękę, w projekcie jest kolejna linia metra, czyli jesteśmy w drodze, jesteśmy w procesie i obiecujemy mieszkańcom Warszawy, że będziemy tak działać dalej.
Prezes Tramwajów Warszawskich Wojciech Bartelski mówił o wielkim poświęceniu wszystkich osób, które budowały trasę na Wilanów.
Natomiast za tą inwestycją stoją setki zaangażowanych, niezwykle kompetentnych ludzi i chciałbym im wszystkim z tego, z tego grona, nie wymienię ich wszystkich z nazwiska, ale bardzo podziękować, bo najlepiej wiem, najlepiej widziałem na, z boku, z, z dołu, ile to trzeba pracy, ile, ile nocy zarwanych, ile, ile stresu, ile, ile, ile serca trzeba oddać, żeby to było i to jest. I, i to jest niezwykle wzruszająca chwila i gdyby ci wszyscy ludzie nie oddali całego serca, to, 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 to by się po prostu nie udało, bo ten tramwaj napotykał siedem plag egipskich i, i makroekonomicznych, i, i tutaj na miejscu, ile tu wychodziło różnych kolizji, ile różnych nieścisłości, ile różnych problemów, to wiedzą tylko ci, którzy ich rozwiązywali, ale się udało.
Burmistrz dzielnicy Wilanów Ludwik Rakowski nie ukrywał satysfakcji z zakończenia inwestycji.
Panie prezydencie, pani przewodnicząca, przede wszystkim dziękuję za podjęcie decyzji o budowie trasy tramwajowej do Wilanowa w bardzo niepewnych czasach, wtedy tak naprawdę, kiedy nie było wiadomo, czy środki na dokończenie tej budowy się znajdą. Okazało się, że się znalazły, że sieć tramwajowa na terenie Warszawy się rozwija. W przyszłym roku będziemy mieli odnogę na ulicy Bonifacego, a za kilka lat będziemy w stanie stąd dojechać pod dworzec zachodni i tam się przesiąść na przykład do, do pociągu do innego, do innego miasta. Proszę Państwa, to jest z pewnością bardzo ważny dzień.
Budowa trasy tramwajowej, która zdecydowanie poprawi skomunikowanie Wilanowa z innymi dzielnicami Warszawy, kosztowała prawie miliard złotych. Około czterdzieści procent tej sumy pochodziło z dofinansowania Unii Europejskiej. W połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma zostać ukończona budowana właśnie odnoga trasy na Wilanów, która poprowadzi na Stegny.